No.
Witam, zagrałem w Scoota. Czarni versus biali.
Rasiści.
<laughs> Tak.
<laughs> Nie.
Siema, dzisiaj zagrałem w Scoota. Czarni versus biali.
Tego nie słychać.
Biali to ja i Mosior, czarni Pompuś i Adamus.
Jebaj!
I...
Dobra, Instagram, nie?
Dobra, Instagramy.
Scooty Skate Pro.
Skos i Diamante, Skos Diamante.
Ligota, Ligota Katowice. Myszo Jeleń!
Skos Diamante. No.
I 3 po 3. Graj.
Kurwa.
Czarni zaczynają.
Ja zadałem początek chwili rewinda na
Tutaj jest mój Instagram. Taki fajny.
Złamałem kierę i mam 17 kilo set, więc... Mam jeszcze czarne spodnie i mam srebrne spodnie. Mamy jeszcze S. Ja próbuję, bo...
Mam biały, ja mam niebieskie, a on ma czerwony. Dobra, ja zadaję, proszę państwa, 2,7 bar spina w tamten kąt.
2,7 bara! Kurwa!
<laughs> Zrobił.
Ja chillowo zadam bli przez kant piramidy.
Zdaję fibla po całym tym dużym murku do bara. Odsuń.
No nie.
O kurwa.
To ja zadam inwarda na monoboxa. Dziękuję Grzesicy za pomysł.
Chuj, czoło podpowiada, kurwa.
Maniek. Ja oddaję moją temu skromnemu panu.
A, i chciałem powiedzieć, że zaliczam bardzo czyściutko.
Ty dawaj masz moc. O nie. Ajajaj, bo ja skuty.
Tak?
No.
To bierzemy Ribeya.
Proszę państwa, whip bara przez kąt.
No jak na wideo.
Powtarzam od razu, ale zrobię nisko.
Zadam blizwa i spróbuję.
Ja pierdolę, co za gej.
To się...
A mi się wcześniej, kurwa.
Whip bar twista z bęku.
Zadam kicker z Brisbanku.
Dzieci na skateparku.
Nie ma.
I litera dla białych.
Ja użyję mojej tajnej broni, proszę państwa. Zadam antus do bara przez kantbank.
Jo.
Bierzemy literek.
Bierzemy literę i ja zadam Bri Whipa na mini... Znaczy, na kansie od mini quartera, tak.
Clean.
Dobra, dawaj. Adamu zrobi, więc zadaję whip buttera przez kanbanku.
Pszyk, Bartu pieprzyk.
Na spokojnie. Set 1.
Opowiedz, co się stało.
O tak, dziecko dwuletnie albo trzyletnie, nie wiem, tak na oko, nie?
Ej, czekaj, ja mam...
Na skateparku.
Jechało sobie na takim rowerku, takim biegowym chyba, taki, wiecie, taki mały, co nie? Ja zaprezentuję. Jechał i tak. I tak. I nie, masakra. Zobaczcie, Kornas dzwoni po, nie wiem po co, ale chyba po coś dzwoni.
Czarni zadają.
Czarny się wyjebał. Ja zadam dwa kiklesy. Na erze.
Będziesz jechał z dzieckiem.
Chwila. Chwila, bo Max robi dropa.
Ja bym... Mieliśmy...
A tam co zrobiłeś?
Chciałem zakręcić beko przez to i się mi coś strzeliło.
A po prostu co robi?
Robiłem fronta z whipem przez spina i miałem to samo. Nie polecam.
Ale on się tak wywiał, wiecie, tak.
Front!
Założę szczenę aż, nie?
Mocne! Mocny!
Ja próbuję dwa kicklessy.
O, ja zadam... Antwist bara, bara Antwista, gdzie? Nie, zadam... Czemu? Dobra, zadam Barbara wierzę.
Co zadajesz?
Barbara.
Barbara weże. Pokaż szczękę, boimy się o swoje zęby przez dzieciaka, który pojechał na ligotę.
Kolejne chamskie. Tak, zakładamy szczękę.
Boba, boba, boba.
Barbara zadaje. Bar, bar. O! Dobrze, że miał szczenę!
Przez tą szczenę.
Dobrze, że miał szczenę! Zabij się.
Czekaj,
Filip Pompa zadaje bri dropa w ten quarter fajny, duży. Ale ładna chmura, ja pierdolę. Szkę, szkę!
Zjebał się jak...
Daje.
jakbyście dali skecili, to może.
Zadaję.
A nie!
Instagram mój tutaj będzie, tak?
Ja bym
3! No to masz Instagram Żula.
Nagrywaj!
Dobra. No właśnie, tak chciałem to powiedzieć. Jesteśmy słabi bardzo.
Mamy 4-2 dla
Kończymy?
Zakończ barem do anty...
białych.
Może zadać gdzieś dwa bary.
Albo
To ważne. To zadaj dwa bary wyżej po prostu, bo żeby nie było chamstwa, nie? Żeby nie...
Dobrze.
Jak trzy.
Bo Ribej i Las. GG. Family friendly content.
Nie no, jebać białych.
Ci jebani rasiści, kurwa.
Łagodzimy konflikt światowy i...
Instagrama Gabrysia, Dawida, Pompy, Oskara i mój.
Aha, super, zajebiście.
On lemon jebać, kurwa.
To najlepiej widać.